Witam Was serdecznie, moi drodzy. Już w najbliższy piątek zamierzamy eksplorować jedno z najbardziej nawiedzonych miejsc w Polsce. Osławiony szpital dał się już we znaki wielu badaczom zjawisk paranormalnych oraz eksploratorom. Okoliczni lokalesi omijają to miejsce z daleka, a my wejdziemy tam w godzinach największej aktywności paranormalnej, czyli pomiędzy północą a czwartą nad ranem. Będziemy obalać mity, bo nie ukrywam, że podchodzimy do tego typu zjawisk z dystansem. A może mity obalą nas? Zobaczymy. Sami się przekonajcie. Premiera drugiego odcinka Phenomena Hunters już w przyszłym tygodniu. Czekajcie przed telewizorami i zacierajcie ręce. Będzie się działo. Pa!